Dzień dobry. W dzisiejszym wideo poradniku nauczę Cię, jak dodać urządzenie A I Box do platformy Alice. W pierwszym kroku pobieramy z F T P firmy Next sterownik oraz plugin o nazwie C B C Encoder C C T V. Dalej, katalog ze sterownikiem kopiujemy bezpośrednio do lokalizacji, w której zainstalowana jest Alice. Natomiast plugin, czyli plik z rozszerzeniem O C X, kopiujemy do folderu C, użytkownicy, Public, Alice, Plugin. Kolejnym krokiem jest uruchomienie aplikacji Tools, w której przechodzimy do sekcji rozszerzenia i dodajemy nowe rozszerzenie. Wybieramy plik O C X, który przed chwilą kopiowaliśmy. W sekcji usługi tworzymy nową usługę, wybierając plik exe sterownika C B C Encoder C C T V. Tutaj mamy informację o tym, że usługa została prawidłowo zainstalowana. W tym momencie możemy uruchomić usługę lub przejść do dodatkowej konfiguracji. Konfigurację przeprowadzamy w sekcji Konfiguracja C B C Encoder C C T V. Jeśli z jakiejś przyczyny nie posiadamy wpisu w sekcji Aktywne porty nasłuchu, należy go stworzyć z ustawieniami widocznymi na nagraniu. Numer portu jest dowolny, natomiast należy pamiętać o stosownych przekierowaniach w sieci związanych z tym portem, aby ruch odbywał się prawidłowo. Zapisujemy te ustawienia i przechodzimy do sekcji Kernel. W kernelu, w zakładce Ogólne Multimedia, możemy podać czas przechowywania naszych materiałów wideo zapisanych z naszych urządzeń oraz określić czas, w którym folder mediów będzie czyszczony. Zapisujemy ustawienia. Po zmianie tych parametrów należy zrestartować kernel. Robimy to w sekcji Usługi. W tym momencie zatrzymuję usługę i uruchamiam ją ponownie. W następnym kroku pobierzemy szablon definicji dla naszego urządzenia. W tym celu przechodzimy na stronę download kropka gunsecurity kropka p l. Klikamy Z N I Box, następnie Z N I Box Second Gen i pobieramy plik zip z szablonami. Otwieramy pobrany plik zip i wypakowujemy z niego plik z rozszerzeniem X M L. Następną czynnością będzie uruchomienie aplikacji Data Edit Console. W aplikacji tej zaimportujemy przed chwilą pobrany szablon oraz dodamy nasze urządzenie. Logujemy się do konsoli. Po zalogowaniu przechodzimy do karty definicje i importujemy nasz plik X M L.
W oknie Łączenie alarmów możemy nazwać nasz szablon urządzenia. Ja nazwę go A I BOX Pro. W linii brak testu wybieramy z listy rozwijanej No Test, natomiast w Alarm Video wybieramy Video Alarm. Następnie zatwierdzamy. Po dodaniu naszego szablonu powinniśmy zaktualizować definicję. Aby to zrobić, klikamy ikonę zakręconej strzałki, dalej zaznaczamy opcję wedle uznania i zatwierdzamy. Klikamy dwa razy tak. W tym momencie nasze szablony zostały zaktualizowane. Możemy zauważyć, że na liście urządzeń pojawił się dodatkowy wpis z nazwą urządzenia, którą przed chwilą wpisywałem. Wybierzmy sobie nasze urządzenie. Musimy zmienić nazwę jednego z sygnałów, ponieważ w trakcie rozwoju naszego urządzenia zaszła taka potrzeba. W karcie sygnały edytujemy wpis poprzez podwójne kliknięcie z kodem Loitering Person i zmieniamy go na Loitering Detection. Zapisujemy zmianę. Przejdźmy teraz do naszego urządzenia. Zalogujmy się do niego. Dalej przechodzimy do sekcji Mapa reguł, zakładka Presety akcji. Tworzymy nową akcję. Z listy rozwijanej rodzaj akcji wybieramy Alice Kronos. W polu nazwa presetu nazywamy naszą akcję. Nazwa ta jest dowolna. W polu adres U R L wpisujemy adres naszego serwera, na którym zainstalowana jest Alice wraz z portem, który ustawialiśmy podczas konfiguracji naszej wtyczki. Pola zakres czasu snapshot decydują o tym, jaki okres ma obejmować nagranie, a tak naprawdę zrzuty łączone przez Alice w nagranie. Im dłuższa wartość po zdarzeniu, tym bardziej opóźniamy wysłanie alarmu, oczekując na zrzuty ze strumienia. Wykonajmy test naszej akcji, aby sprawdzić, czy Alice prawidłowo odbiera sygnały. Zapiszmy akcję. Aby zweryfikować sygnały, uruchamiamy aplikację Monitoring Console. Zalogujmy się do niej i przejdźmy do sekcji zestawienia Sygnały i odświeżmy listę. Po podwójnym kliknięciu na sygnał widzimy szczegóły sygnału. Informacje, jakie będziemy potrzebować w dalszych krokach, to numer sprzętowy, czyli nic innego jak M A C adres urządzenia oraz nazwa sterownika. W tym kroku w końcu możemy dodać nasze urządzenie do Alice. W Data Edit Console wybieramy nasz obiekt i klikamy ikonę plusa. Pojawi się okno Dodaj urządzenie. Tworzymy urządzenie z szablonu, rozwijając listę i wybierając szablon, który uprzednio importowaliśmy. W zakładce wideo wpisujemy adres, port oraz dane logowania naszego urządzenia. W zakładce Odbieranie sygnałów w polu numer sprzętowy wpisujemy M A C adres urządzenia. Możemy go skopiować z Monitoring Console. Dodatkowym polem do zmiany jest pole sterownik. Je także możemy wypełnić informacją skopiowaną z konsoli monitorowania. Resztę ustawień pozostawiamy bez zmian.
Teraz po raz kolejny wykonamy test z poziomu A I Box, aby zweryfikować, czy Alice przypisuje sygnały do naszego urządzenia i przypisuje je do obiektu. Po odświeżeniu listy sygnałów możemy zauważyć, że są one już prawidłowo opisywane i identyfikowane jako alarm. Dodatkowo w sekcji alarmy możemy zweryfikować, czy nagrania ze zdarzeń generują się właściwie. Jak widać, wszystko działa prawidłowo. Ostatnim elementem, który powinniśmy skonfigurować, jest dodanie danych logowania do naszego urządzenia, abyśmy z poziomu Alice mogli między innymi rozbrajać i uzbrajać naszego A I Boxa. W tym celu w Data Edit Console edytujemy nasze urządzenie. W karcie Parametry urządzenia, w sekcji Parametry ustawiamy adres wraz z portem oraz login, a także hasło do urządzenia. Zapisujemy zmiany. Teraz możemy zweryfikować działanie uzbrajania. Jak widać, nasze urządzenie jest teraz rozbrojone. W Monitoring Console wysyłamy komendę uzbrojenia. Po chwili otrzymujemy powiadomienie o prawidłowo wysłanej komendzie. Przechodząc do A I Boxa, możemy zauważyć, że status uzbrojenia zmienił się na uzbrojony. Gratulacje! Właśnie udało nam się dodać naszego A I Boxa do platformy Alice. W razie pytań zapraszamy do kontaktu z naszym działem technicznym. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.